Znam parę osób w życiu i praktycznie wszystkie te osoby boją się tego, co pomyślą o nich inni. Czy to jest to, co pomyślą o nich znajomi, jak zrobią to czy tamto, czy to, co pomyślą rodzice, czy to, co pomyślą nawet losowi ludzie na ulicy. Zawsze mnie to strasznie przejmuje. Wrażenie, że ja jestem trochę wolny od takiego myślenia. Na przykład e, lubię sobie losowo o jakiejś trzeciej godzinie czy coś tego typu po prostu wstać i pójść. I idę przed siebie. I nie boję się, co jeśli ktoś mnie zobaczy, to pomyśli, albo że ktoś pomyśli, że jestem dziwny, bo losowo wstaję i idę. Po prostu to robię, bo, bo chcę to zrobić. Jest w tym taki element takiego, że właśnie jak się wychodzi o trzeciej, nikt cię nie widzi, nikt cię też nie będzie oceniał, to jednak odczuwam trochę. Ale nawet jak, powiedzmy, jestem na takim spacerze, zaczyna wschodzić słońce, zbliża się jakaś szósta, siódma, ludzie są na ulicy, ja nadal po prostu idę przed siebie. I o ile ja nikomu nie będę przeszkadzał, nikt nie będzie mi przeszkadzał, ani się przejmował, co ja robię po prostu idąc. Idę sobie, włączam jakąś muzykę, jest totalny chilling. Ale też jakby miałem kiedyś tak, że się strasznie przejmowałem tym, co inni o mnie pomyślą. Była sytuacja na początku liceum, w pierwszej klasie, e, mieliśmy takie poznawanie się, co nie? Że każdy musi powiedzieć, jak się nazywa i, i czym się interesuje. E, moim trikiem na to, bo to zawsze było takie niezręczne, e, było powiedzieć, że nazywam się tak i tak, a moje zainteresowania to jedzenie i spanie. Jakby, czy to jest śmieszne, czy to jest nieśmieszne, można się nad tym zastanawiać. Mm, ale to, na co zwrócił mój kolega Max e, uwagę, było to, że ja tak mówiłem nie tak naprawdę dlatego, żeby być śmiesznym, tylko że nie chciałem po prostu mówić, że moje jedyne zainteresowania to, nie wiem, historia i granie na komputerze, bo tak powiedzmy, taka była mniej więcej prawda. Ja trochę tego wstydziłem ogólnie. Eee, I to się trochę wzięło z tego, że przez jakiś czas, powiedzmy, za bardzo byłem sobą. Bo jak chodzi o bycie sobą, trzeba zwrócić uwagę na to, żeby zachowywać się tak, jak chcesz się zachowywać, ale bez jednocześnie ubliżania innym, bez, e, bez bycia też sobą na pokaz. Bo to też tacy ludzie, mam takiego Tomasza w szkole, co wykorzystuje to, że jest taki specyficzny, żeby robić z siebie takiego klauna. Też nie jest w tym, o co w tym chodzi.
Nie przejmowanie się opinią innych i bycie sobą jest tylko i wyłącznie dla ciebie, a nie po to, żeby zabawiać innych, czy na pewno nie po to, żeby obrażać innych. Miałem taką sytuację w podstawówce, byłem zaproszony do domu kolegi i... Diamenty, Odell. <laughs> Dobra, to zaraz. E, I było tam poza mną parę innych osób. E, była tam taka dziewczyna e, i ona miała iPhone'a i ona nawet nic nie zrobiła, po prostu miała iPhone'a. I ja po prostu wtedy, powiedzmy, miałem takie nastawienie, że iPhone to jest najgorsza rzecz na świecie. I nie przejmowałem się, co o mnie pomyślą ludzie naokoło, więc jej powiedziałem, hmm, masz iPhone'a, chyba nie szanujesz swoich pieniędzy. <laughs> A ona mówi, a za pieniądze ojca. To ja jej mówię, ta? To pieniądze ojca już nie trzeba szanować. <laughs> Diamenty, let's go. Um, I to jest zdecydowanie nie to, o co chodzi. <laughs> Bo niedługo później przestałem być zapraszany do domu tego kolegi i ogólnie czasami trzeba jednak zachować lekki e, taki ten instynkt samozachowawczy, co nie? E, żeby nie przesadzić. Wtedy też jakby bardziej, powiedzmy, zacząłem się przejmować, co inni robią, co inni myślą i powiedzmy tak trochę dostosowywać bardziej do tego <laughs> społeczeństwa, do którego w tamtym momencie nie byłem bardzo dostosowany. Mm, co myślę, że ostatecznie wyszło na dobre, ale też potem objawia się właśnie takim jak z tym przedstawianiem się, że chcę być jak inni i, i boję się powiedzieć, że moimi zainteresowaniami jest to, co może większości by bardzo nie podekscytowało. Teraz już mam tak, że udało mi się w końcu znaleźć, mam wrażenie, balans pomiędzy tym, bo ani nie jestem jakiś natrętliwy tym byciem sobą, ale też jeśli <laughs> uważam, że coś jest bardzo śmieszne <laughs> i nie wiem, czy inni to uznają za śmieszne, albo nawet jestem pewien, że tego nie uznają za śmieszne, jestem w stanie to powiedzieć po prostu dla siebie. Mm. Była bardzo ciekawa sytuacja, e, <laughs> gdzie byłem na imprezie, imprezie, takim tam spotkaniu powiedzmy, e, na którym rozmawialiśmy. Tam, z tego co pamiętam, w tym momencie w pokoju ze mną były same dziewczyny praktycznie. Jeśli to nie było dosłownie same dziewczyny.
E, ja ogólnie dużo blizn, to jest taka rzecz o mnie. Często mi się zdarza zgarnąć jakąś bliznę, ale lubię to, bo mam wrażenie, że za każdą blizną jest jakaś historia do opowiedzenia. Zawsze to sobie cenię. I z tego co pamiętam, to ja trochę zacząłem gadać o tych bliznach. I mam taką na plecach, która została po tym, że miałem tam znamię, ono zostało wycięte mi i, i teraz jest tam blizna. I dziewczyna taka zapytała się mnie, jak grube było to znamię. A moją odpowiedzią było, e, nie tak bardzo jak ty. <laughs> E, na co może i zgarnąłem opierdol od, od całej grupy dziewczyn, ale to było tak śmieszne. <laughs> To było zbyt śmieszne, żeby to trzymać w sobie. I teraz mam co opowiadać. I nie, nie było jakichś takich długoterminowych konsekwencji z tego powodu, nie zostałem wyalienowany z grupy czy co. Ale cenię sobie ten moment, że właśnie się nie bałem po prostu powiedzieć. Ona nie jest gruba, zacznijmy od tego. <laughs> Ona jest zupełnie normalnie ważącą dziewczyną. Tylko że... Więc właśnie dlatego też to był żart. Jakby to było oczywiste, że to jest żart, bo ona nie jest gruba. To nie jest tak, że ja ją zwyzywałem od grubych. Ona tak bardzo nie jest gruba, że jeśli ktoś to wziął na poważnie, no to mam wrażenie już problem tej osoby. Eee, mam też taką koleżankę, powiedzmy, że nazwiemy ją Julita. Nie, nie nazywa się Julita. Eee, która po prostu się zachowuje w, czasami w różny sposób. Ja po prostu mam mocne wrażenie, że się zachowuje często tak trochę autystycznie. Znaczy, czy autystycznie, czy... Autyzm to jest bardziej skomplikowany temat, ale tak leciutko, co nie? Eee, i ja jej po prostu wprost mówię, <laughs> że się w sumie zachowuje w chuj autystycznie. Eee, nie wiem, no jak se pomyśli, że, że ją wyzywam i się obrazi, to niech się obraża, ale nie boję się po prostu czegoś takiego powiedzieć. A, ale ona jest właśnie... Kurwa, ej, czemu tu jest tyle tych? Czekajcie, ej, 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 czy ja się będę musiał zabudować? To jest trochę przesada. Dobra, schowajmy się tu. E, ona jest też dobrym przykładem, bo ona jest typem osoby, która właśnie się przejmuje opinią każdego. Opinią, kurwa, każdego. I to jest tak, że powiedzmy ja się z nią lubię. No na tyle się lubię, że no mogę jej powiedzieć, że jest autystyczna i, <laughs> i nie dostanę za to e, bana na rozmawianie z nią. Ale powiedzmy, jeśli był kiedyś pomysł, żebyśmy pojechali razem do Warszawy, czy coś takiego zrobić, czy żebyśmy się po prostu spotkali, to pierwsza myśl, jaką ona ma w głowie, to jest, co pomyślą jej koleżanki, które mnie znają. Co one pomyślą o tym, że one przecież ją zabiją, bo się spotkała ze mną, przecież one zaczną mówić, że ee, ten, że chodzimy ze sobą czy coś. A ja mam po prostu naprawdę wywalone jajca. I to jest tak, że człowiek, od niej jakby czuć, że ona faktycznie chciałaby to robić, jakieś rzeczy, ale od razu myśli, co inni pomyślą i to cały czas ogranicza. I to jest tak smutne po prostu e, do patrzenia. Takie nieprzejmowanie się faktyczne daje tyle wolności w życiu. Gdybym ja się przejmował, czy na przykład robienie kanału na YouTubie na temat historii jest cool i co pomyślą moi rówieśnicy i co pomyślą tego typu ludzie. Ja bym w życiu nie założył mojego kanału, nigdy bym nie osiągnął sukcesu takiego na YouTubie, jak osiągnąłem, bo siedziałbym i bym się przejmował, co pomyślą inni. Zamiast tego ja po prostu dumnie głoszę to, co robię. I znajdują się osoby z mojej szkoły, co się śmieją z tego, co nie rozumieją, jak można robić film typu mapy, które są dziwne i kto to ogląda. Ale ja to rozumiem i moi widzowie to rozumieją i tyle mi starcza. I naprawdę, gdybym się tym przejmował cały czas, nigdy bym nic nie osiągnął. A jak człowiek osiąga sukces, to już tak naprawdę wszyscy mają wywalone, czym jest. Jeśli powiedzmy jest youtuber, co robi filmy o... O czym może robić filmy? O pociągach, co nie? I się na tym wzbogaca. I zarabia miliony na filmach o pociągach. To sam fakt, że jest bogaty, nagle sprawia, że wszyscy zaczynają go szanować. Wszyscy zaczynają go szanować i wszyscy nagle chcą się wokół niego obracać. Eee, ale gdyby on się przejmował początkowo tym, co ludzie pomyślą o tym, że nagrywa filmy o pociągach, to by nigdy się za to nie wziął i to można porównać tak naprawdę do czegokolwiek w życiu. Cokolwiek by człowiek myślał, że co inni pomyślą, nigdy by się za to nie wziął, więc weźcie po prostu, róbcie to, co chcecie, zachowujcie się w taki sposób, w jaki chcecie i nie przejmujcie się tym, bo ludzi zawsze przyciąga do ludzi innych, do ludzi autentycznych.
To, co mnie zawsze wkurza, <clears throat> jak ludzie nie mają zainteresowań. Ludzie nie mają zainteresowań często dlatego, że się boją, e, co inni pomyślą. Jeśli się, by się zainteresowali jakimiś bardziej niszowymi rzeczami. Muszę szybko skraftować tą tarczę. E, to jest tak? Okej. E, I gubiłem trochę wątek. Jest wiele osób, które żyją z dnia na dzień, co też mówiłem o tym w ostatnim filmie, bez zainteresowań, ze strachu. Więc podsumowując, nie bójcie się nikogo ani niczego, bo to tak naprawdę chodzi o to, czego wy chcecie i do czego wy chcecie dążyć. I to w sumie tyle. Miłego.